Drogi księże proboszczu, panie pośle na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Adamie, drodzy Państwo, mamy tak trudne czasy teraz, a pan minister i my wszyscy dzisiaj otrzymaliśmy takie dwie bardzo dobre wiadomości. To wielka radość dla naszego regionu i wielki zaszczyt dla nas, że tak wybitna osoba, święty, tak wielka postać jak Andrzej Bobola będzie patronem naszego ronda tu na gminie Sanok, na ziemi sanockiej. Teraz Andrzej Bobola i to rondo będzie witać wszystkich turystów jadących do Sanoka, na ziemię sanocką, jadących w Bieszczady, a sanoczanie wracający z trudnych podróży będą tutaj cieszyć się, że dotarli do swojego miejsca i poprzez to rondo trafiać do swojego miasta właśnie poprzez rondo Andrzeja Boboli. I ta radość mimo tych ciężkich czasów, jakie dzisiaj mamy, jest dla nas jeszcze większą dzięki temu, co powiedział nam dzisiaj pan minister, że druga część obwodnicy Sanoka będzie budowana. My na tą pierwszą część czekaliśmy czterdzieści lat, a teraz będzie druga po kilku latach od rozpoczęcia budowy tej pierwszej części. To wielka sprawa, ona połączy tutaj tą pierwszą część obwodnicy z drogą krajową biegnącą na Przemyśl. To wielki impuls inwestycyjny dla Sanoka, dla ziemi sanockiej, dla regionu i dla całej okolicy. Bardzo się z tego cieszymy i bardzo chcieliśmy panu, panie ministrze, z tego miejsca podziękować. My, jako mieszkańcy ziemi sanockiej, za to, że jest pan tak często z nami, jest pan najczęściej odwiedzającym ziemię sanocką ministrem, że patrzy pan na nasze sprawy, na inwestycje. Jest to i dzieje się też za sprawą naszego kolegi, europosła Bogdana Rzońcy, byłego przewodniczącego Komisji Sejmowej Infrastruktury. Ziemia sanocka dzięki właśnie tym działaniom zyskała bardzo wiele i te kolejne inwestycje do nas trafiają. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękujemy i bardzo cieszymy się, że w tak trudnym czasie możemy tu być dzisiaj i przekazywać tak dobre, optymistyczne wiadomości. To bardzo w tym trudnym czasie podnosi na duchu i jest potrzebne. Dziękuję.